Witam wszystkich. Dzisiaj niedziela, 3 marca. Stoję na parkingu przy autostradzie w Austrii. Na weekend nie udało się szefowi znaleźć żadnego ładunku, więc stoję i pauzuję, weekenduję na parkingu. Parking cały zajęty, pełny. Większość ciężarówek to bułgarskie, rumuńskie, polskie ciężarówki też są, ale większość kierowców to Ukraińcy. Tacy kierowcy siedzą w ciężarówkach po miesiącami nawet, po 3 tygodnie. Ostatnio słyszałem, że nawet 3 miesiące jeden mieszka. Kierowcy z Bułgarii po 3 miesiące czasami mieszkają w tych ciężarówkach bez jazdu do domu. Jest Czechy, Polska, Bułgaria, Słowacja. Tu mamy kontrolę policji. Ściągnęła chłodniarza. Sprawdzają tacho i wszystko. Chłodnia z Holandii. Ja tu stoję, wtulony w ciężarówki. Tu mamy dwa polskie samochody, dwa Mercedesy. Tam dalej kolejny Mercedes bułgarski. Jestem w okolicach miejscowości Wels. Zobaczymy, o której jutro wyjadę stąd. Tu kolejna Bułgaria. Tu stoi busik bułgarski. Stacja Eni.
Parking bezpłatny. Cały dzień dzisiaj spałem. Wczoraj też większość dnia spałem, bo tu nawet nie ma co zwiedzać. I tak teraz patrzę, że tu jakiś, jak to się nazywa, gdzie samochody na pociągi wjeżdżają, terminal. Terminal kolejowy. Ubikacja na tej stacji kosztuje 50 euro, 50 centów, przepraszam. Wrzuca się do automatu i dostaje się bilet, który można wydać w sklepie na stacji. Ale powiem wam, ceny kosmiczne. Za loda na przykład, albo za jakąś bułkę trzeba dać 3 euro, gdzie to jest około 20 zł. To nawet tyle nie kosztują produkty w Niemczech na parkingu przy autostradzie. Ogromne przebicie cenowe. Ja postanowiłem wyjść, się przejść. Tu jedynie co można zobaczyć, to ten terminal kolejowy, gdzie ciężarówki na pociąg wjeżdżają. Tam dalej jest jakiś magazyn Sparu, sklepu Spar. Tutaj ciężarówki, co widzicie, one już stoją na parkingu z terminalu. Czekają w kolejce na pociąg. Prawdopodobnie w nocy dzisiaj pojadą albo w poniedziałek. Tu jedna chłodnia stoi z włączonym agregatem.
Wczoraj, nie wczoraj, przedwczoraj stałem. Nie, wczoraj, dobrze mówię, wczoraj rano stałem na mieście, ale na mieście było lipa, bo mieszkańcy się buntowali, że to nie jest miejsce dla ciężarówek, chociaż i tak jeżdżę busem. I ogólnie dużo ludzi tam jest, nie ma gdzie pójść do toalety. Jak możecie zauważyć, tu jest wjazd. Wykupuje się bilet, dostaje się ticket. Tam też kolejka na wjazd. Tam jeszcze ten jeden dzień mógłbym postać na mieście. Też parę godzin stałem pod McDonaldem, ale McDonald's po godzinie 20 staje się tak jakby prywatnym parkingiem i nie można tam stać nocki. Po drugiej stronie ulicy było centrum handlowe. Tam też po godzinie 20 parking staje się prywatnym i też mandaty się sypią za parkowanie. Ja będę wracał. Zobaczymy, jak to jutro będzie, o której wyruszę, o której dostanę SMS-a od szefa z załadunkiem. 3 tygodnie w trasie już minęły. Postanowiłem zostać dłużej. Nie mam na razie żadnych spraw do załatwienia w domu. Prawdopodobnie będę zjeżdżał do domu na przyszły weekend. Ale to się jeszcze okaże. Może zostanę dłużej, nie wiem, zobaczymy. W tej pracy nie ma co planować.
Bo się wszystko może zmienić. Taki krótki vlog z niedzieli. Z dnia wczorajszego prawdopodobnie nie będzie żadnego vloga, nic nie nagrywałem. Ostatni vlog jest z piątku. Z piątku, jak rozładowałem ten cały box, tą skrzynię. Jechałem z nią całą noc, prawie całą noc. Byłem na miejscu o 3 rano w piątek. Później poszedłem spać na 4 godziny. 5, nie, o 4 byłem na miejscu. O 4 4 godziny spania. O 8 rozładunek. Rozładowaliśmy to i poszedłem spać i już żadnego ładunku nie było w piątek. W sobotę tam jeszcze stałem na mieście, nockę. Później w sobotę około, z piątku na sobotę stałem tą nockę jeszcze na mieście. Później w sobotę około godziny 10 przejechałem tu na ten parking i tu spędziłem noc wczorajszą. Dzisiejszą noc też tu spędzę. Policja dalej sprawdza tego holenderskiego, tą holenderską ciężarówkę. Miejscowość Wels. Ja będę wracał do samochodu. Jakiś filmik sobie zobaczyć, coś zjeść. Tam w mieście też nie było co do zwiedzenia. Tu jakiś plac budowy. Tam dalej żuraw stoi, żuraw, fadroma, koparka. Tam ta droga, gdzie są te pachołki, to jest wjazd na autostradę. Może jeszcze tu przejdę na ten plac budowy. Jakaś droga tam prowadzi.
Prawdopodobnie przejazd do miasta pod tymi szynami. Tu mamy terminal. <clears throat> Droga zamknięta. Tam dalej nie będę chodził, nie będę wchodził na plac budowy, bo będą jakieś kamery, czy ochrona mnie zobaczy i będzie przypał. Terminal Wels. Nie wiem, kiedy ten filmik zostanie opublikowany na YouTube. Pewnie z dużym opóźnieniem. Mamy 1 marca, a jeszcze nawet nie opublikowałem filmiki z mojego wyjazdu. Z pierwszego dnia wyjazdu. A wyjechałem bodajże 6 lutego. Bo jeszcze mam zaległe filmiki z poprzedniej trasy do wrzucenia i dużo, dużo filmików też mam z czasu, jak przyjechałem z trasy, z Urbexu. A wszystko trzeba posklejać. Posklejać, pomontować. Ja już wracam. Ceny autostradowe: euro 91 diesel. Na wiosce diesle, w miastach diesel kosztuje euro 65 bodajże, euro 70. Właśnie wyjeżdża policja. Teraz będziecie widzieli. Policja pojechała. Nie jestem nauczony tak nagrywać.
Ja się będę z wami żegnał. Do usłyszenia w kolejnym vlogu.